Witam w kolejnej części. Cześć moi drodzy, siemanko. No i co? Yy, mamy tutaj już pospawane, poszpachlowane, wyszlifowane, już przygotowane do malowania. Yy, na te dziurki nie patrzcie, bo one są wypełnione. Wygląda jak wygląda, ale je zaleję podkład. One jak widzicie, o, są wypełnione szpachlą. Tylko jak yy, spawałem, to to mi się za bardzo tu przygrzało i to tak napuchło, więc to zeszlifowałem i te dziurki zostały, ale one są wypełnione, są, nie są porowate, to jest wypełnione. Tutaj mamy podszpachlowane, tutaj mamy otwór już zalepiony matą szklaną i żywicą. Tutaj te dołki też poszpachlowałem. I teraz może wytłumaczę, tylko zdejmiemy to. O. Jak się zabrać za, za zalepianie jakichś tam otworów, za, za rzeźbienie żywicą. Ok. Więc mamy tutaj tak. Bierzemy sobie papier, jakiś gruby, czyli osiemdziesiątkę, coś takiego. E, szlifujemy większy obszar niż będziemy kleić. Ja to zrobiłem tak, tak i tak. Później e, rozrabiamy żywicę z, utward- z utwardzaczem. Proporcje znajdziecie w internecie bez problemu. E, smarujemy samą żywicą, naklejamy matę, bierzemy pędzel i wtapiamy. Wtapiamy to takimi ruchami, stukamy pędzlem, żeby usunąć powietrze. Znowu nakładamy żywicę, następną warstwę maty, znowu wtapiamy i zamykamy żywicą. No i czekamy, aż się to utwardzi. No z tej strony nie wygląda to oczywiście pięknie, ale z tej, zobaczcie, jest, jest to dosyć mocne. Jak wezmę tutaj palucha, naprawdę ciężko to oderwać. E, tworzy to jakąś tam konstrukcję i zaraz to zaszpachluję, to sobie wyschnie i e, przejdziemy sobie do, prawdopodobnie dzisiaj, już do podkładowania. Mam nadzieję, że się uda to już zapodkładować. E, tego czarnego podkładu jeszcze nie mam, bo wiadomo, korona, świrus, te lakiernie chodzą jak chodzą. Farby też na razie nie mam, więc na razie to zapodkładuję e, epoksydem szarym. I podjąłem decyzję, że wezmę to całe, całe ze, ze wszystkie owiewki, wszystkie, które były robione, czyli tył i te dwie boczne, pójdzie w całości w epoksydzie, dlatego że sobie wolę odciąć mm, starą powłokę lakierniczą, bo nie wiadomo co to było, jak to było, co tam wcześniej było rzeźbione, czy to oryginał lakier, wygląda, że oryginał, nie wiadomo do końca. Odetnę sobie to całość, żeby później mi się przy lakierowaniu nowym lakierem yy, nie zrobiło coś takiego jak kiedyś, to znaczy yy, zaepoksydowałem, inaczej, zapodkładowałem miejsca, które były tylko przeszlifowane. Położyłem lakier i rozcieńczalnik w lakierze Perłowym wtedy, tak, perłowym, musiałem się chwilę zastanowić, e, wszedł w reakcję z, z powłoką lakierniczą lub z rozcieńczalnikiem, który był stosowany tutaj i zrobiły się bąble. E, dobrze, że pomalowałem tylko część, więc szybko to zdrapałem, odciąłem później całość e, podkładem i później już poszło dobrze. Dla bezpieczeństwa odetnę sobie to podkładem. Wiem, że nie trzeba, wiem, że takich miejsc, jak nie są przeszlifowane do żywego, nie trzeba, ale dla bezpieczeństwa tak zrobimy. No i tak, przyszpachlowane jest. No i jak to w życiu bywa, naraz niestety nie pójdzie. Jak widzicie, e, odznacza się dość mocno, więc poczekam, aż się to utwardzi. Tu jest grubo dane, więc to się będzie dość długo utwardzać. Podejrzewam, że na, na, na tym dzisiaj zakończę pracę. E, więc to się utwardzi i tutaj będzie musiała wjechać szpachlówka do... Ta, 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 mówię do, Boże. Szpachlówka ta wykańczająca, ta żółta. O ile tutaj powiedzmy nie trzeba, to tutaj widzę, że będzie trzeba dołożyć towaru i szpachlówką fajnie wykańczającą sobie to wyrównać, w sensie tą żółtą. Ona jest taka fajna, bo ona wszystkie dziurki, takie właśnie pierdółki zalepia. Więc tak zrobimy, a jak ją będę miał rozrobioną, to od razu chyba maźnę tutaj te dziurki. Zobaczymy, jak się to utwardzi. Teraz na szybko, zanim ten primer zdąży wyschnąć, to jest właśnie ten podkład do plastiku na miejsca przetarte. On jest całkowicie bezbarwny. O, widzicie? On bardzo szybko odparowuje. Jemu wystarczy dosłownie pięć minut i on bardzo szybko odparowuje. To jest... Postaramy się... O. I tak będzie widać firmę, ale, ale mniejsza o to. Podkład do tworzyw sztucznych. Chodzi o to po prostu, żeby odizolować goły plastik. Teoretycznie mm, można by tego nie robić, jednak no, przy przetarciach do gołego plastiku jest to wymagane. Kładziemy ze dwie warstewki w odstępach dosłownie pięć minut. Jak jest bardzo ciepło, to on momentalnie wysycha. Bardzo, bardzo szybko widać w oczach, jak on wysycha. No w tej chwili pogoda jest taka, aura jest deszczowa, jak wiecie, od jakiegoś czasu dość, dość mocno deszcze padają i ta temperatura jest taka sobie, powiedzmy. I później wystarczy go leciutko przematowić, ale tutaj już wezmę chyba papier z czterysta, albo nawet z osiemset, żeby go tylko dotknąć dosłownie. I chociaż tutaj niby, niby podają, że o, najpierw y, przematowić, oczyścić, odtłuścić, dwie minuty, wymieszać, jedna, dwie warstwy, czas odparowywania pięć do dziesięciu minut, wysychanie piętnaście minut w dwudziestu stopniach, no i dalej wiadomo. Natomiast mówię, tutaj, zobaczcie, ja to po, pomalowałem ile?
Minutę temu, no ze dwie, bo zanim włączyłem nagrywanie, no praktycznie suchutki. Eee, I widzicie, w tym miejscu, gdzie był nałożony ten podkład, jest tak ciemniejsze. Jest takie ciemniejsze, są takie plamy, ale tym się nie przejmujemy. To nie jest, że coś zaciekło, e, czy, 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 czy coś takiego. To po prostu tworzy taką, taką e, barierę e, właśnie poprawiającą przyczepność. Tu wam pokażę, bo tu akurat nie było dawane, tylko ja się muszę skupić. O! I to jest coś takiego. I dosłownie na oczach widać, jak on będzie wysychał. To widać, jak on schodzi. Zobaczcie. Momentalnie, momentalnie wysycha. Jeżeli ktoś nie ma, on nie jest jakiś wybitnie drogi. Jeżeli ktoś nie ma, no może, może nie dawać. Jednak na te miejsca przetarte do plastiku warto, warto to dawać. Mówię, dwie warstewki i później zamykamy to podkładzikiem i już będzie ok. Jednak, moi drodzy, udało się zrobić tak, że nie trzeba dawać tej szpachlówki wypełniającej. Udało mi się to zrobić w miarę na równo. Dołożyłem trochę towaru, podeschło i, i, i powiedzmy jest, jest równo. Gdzieś tu jakaś pojedyncza, o, dziurka gdzieś tu jest, ale albo to zaleję podkład wypełniający, a jak nie, to już nie będę się nad tym spuszczał, bo to już, no wiadomo, nie jest to motocykl nowy i, i, i pewne elementy, no może nie muszą być idealne, tak w stu procentach. Na tyle, na ile umiem, e, robię to sam. E, będzie mnie to o wiele taniej kosztowało, bo będzie mnie to kosztowało powiedzmy jakieś z dwie stówy, no może trzy. Chodzi o tylko koszty, koszty materiałów lakierniczych. Natomiast jakbym to chciał dać do lakiernika, to dziewięć stówek trzeba liczyć. I też nie zawsze zrobią dobrze, bo tu jest w tym motocyklu takie przetłoczenie w tym miejscu i lakiernicy nie bardzo sobie mogą z tym dać radę, to znaczy ci, których znam. Jak lakierują, zawsze tutaj zbiera im, spływa im tu farba tak po długości, co już na którymś tam filmiku było pod tytułem Zdolny lakiernik. Spływa im ta farba tak, robi się tutaj taka niecka i tu robi się bąbel powietrza. Później to wszystko ładnie odpryska, tak samo jest tutaj. I po prostu tu trzeba mało towaru dawać stopniowo, żeby ta farba, bo jest duży kąt, nie płynęła w dół. Nie robiły się właśnie takie odparzenia. O, tak jak tu. Tu jest oryginał pomalowany i trzeba dawać mało towaru. Natomiast oni leją, robią ze dwie warstwy, ale grube i na płaskim fajnie wygląda, a tutaj się robi taka niecka i to wszystko odpada. Później gdzieś mam filmik, jak to śrubokrętem ściągam z czerwonego koloru. To mi zostało odtłuścić, zrobić tym podkładem do plastików. Ta już jest przygotowana Odtłuszczona, yy, zapodkładowana tym podkładem do plastików, yy, pooklejana tam, gdzie nie chcę, żeby było malowane. Już tak ładnie wygląda. Yy, tak samo klapa już jest yy, pomalowana yy, tym podkładem do plastików, tylko troszeczkę ją tu wodnym przetrę, gdzie tam yy, takie się porobiły. Wygląda jak spływ, ale no to tak po prostu wyschło. Yy, tą zaraz odtłuszczę yy, i też ją przygotuję. I jutro, bo już dzisiaj nie zdążę, wjedzie podkład. I jak będę miał czarny, na to pójdzie, yy, najpierw jadę epoksydem, później czarny wypełniający i lakier bazowy. I będziemy temat zamykali. Poskładam to. Znaczy nie do końca dół zostawię otwarty, bo z tym napędem muszę coś pokombinować. Ale już to poskładam, żeby to miało ręce i nogi. Pouzbrałem zamki, wszystko, tak żeby to było git. I cóż, na razie tyle. Na razie tyle, nie ma tu co więcej stękać i opowiadać, bo nie ma za bardzo o czym. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego. Cześć.